Hej, czołem. Na portalu rp.pl znalazłem ciekawy artykuł o tym, że wojsko nie wyklucza masowych poborów do wojska. No i zaraz sobie o tym porozmawiamy. Oczywiście link do tego artykułu, do źródła macie w opisie pod tym filmem. Zanim jednak przejdziemy oczywiście do głównego tematu, to krótka reklama. Zbliża się 1 czerwiec, czyli Dzień Dziecka, także na sklep trafiły nowe koszulki. Tutaj gdzieś tam Wam pokażę film, pewnie już go widzicie, z tymi koszulkami, jak one wyglądają, no, bardziej w realu niż tylko te, co możecie zobaczyć na sklepie, na zdjęciach. No jeżeli ktoś jeszcze ma zamiar dziecku podarować koszuleczkę na przykład z napisem będę żołnierzem tak jak tata albo tak jak dziadek, bo oczywiście żołnierze też już mają wnuków, także można sobie taką koszuleczkę dla dzieciaczka sprawić. Dobra, koniec reklamy i teraz przechodzimy do meritum sprawy, ponieważ tutaj w tym artykule na rp.pl wypowiadał się, mamy tutaj no, w tym artykule wypowiedź pana generała Wiesława Kukuły. Jest on dowódcą generalnym rodzajów sił zbrojnych, także no, poważna osobistość tutaj w wojsku. No i no, tak zinterpretowano jego słowa, że tutaj wojsko nie wyklucza tego poboru, a zresztą tutaj może sobie kawałek tylko przeczytamy i później będziemy rozmawiać, czy rzeczywiście ten pobór do wojska zostanie przywrócony, czy będziemy tutaj wszyscy wzywani, znaczy mnie na pewno nie wezmą, ale chciałbym, czy będziemy wzywani wszyscy tutaj do tego wojska, masowo będziemy się szkolić i składać przysięgę, czy może jednak tak nie będzie, ale jeżeli tak będzie, to kiedy to nastąpi? Także tutaj delikatny najpierw cytat krótki z portalu rp.pl. Generał Wiesław Kukuła, dowódca generalny, w wywiadzie dla Polski Zbrojnej, charakteryzując system szkolenia, zarysował zmiany, nad którymi pracuje. W moim zamyśle model transformacji zakłada stopniowe odchodzenie od modelu szkolenia pasywnych rezerw na rzecz szkolenia rezerwistów aktywnych, trwale przypisanych do jednostek wojskowych, w których przez lata rozwijają oni swoje kompetencje i modeluje się ich kariery. Dobra, krótko wyjaśnimy dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest no, ta rezerwa aktywna, a czym jest rezerwa pasywna. No, w rezerwie pasywnej są wszyscy, którzy dostali kategorię A na kwalifikacji wojskowej i oni są wszyscy w rezerwie pasywnej, nawet jeżeli nigdy nie byli w wojsku, nawet jeżeli nie widzieli na oczy poligonu czy munduru, nie mieli na sobie nigdy, kompletnie. Dostajesz A, jesteś automatycznie w rezerwie pasywnej. I co się z tym wiąże? Wiąże się z tym Wiąże to się z tym, że możesz zostać wezwany na przykład na dwutygodniowe szkolenia wojskowe, o tak z czapy. Przyśle ci WCR wezwanie, że masz się stawić na 2 tygodnie na szkolenie, które może się zakończyć przysięgą i już jesteś praktycznie szkolenie podstawowe będziesz miał wtedy za sobą. I to jest oczywiście obowiązkowe szkolenie. I teraz ktoś zada pytanie, to dlaczego rozmawiamy w ogóle o tym, czy będą jakieś tam obowiązkowe ćwiczenia wojskowe, skoro są te obowiązkowe ćwiczenia? No właśnie, to troszkę w innej tutaj formie pewnie myśleliśmy, że jakieś dziewięciomiesięczna zasadnicza służba wojskowa raczej nie zostanie wprowadzona, bo by była kompletnie bez sensu, no ale te cały czas obowiązkowe ćwiczenia dla rezerwy pasywnej są. No ale rezerwa aktywna to jest wtedy, kiedy na przykład jesteś w rezerwie pasywnej i już dokładnie nie pamiętam, bo bym musiał zerknąć w ustawę, a jeżeli chcecie, to sobie zerknijcie tam w ustawę dokładnie, bo tam chyba, żeby przejść do aktywnej rezerwy, trzeba mieć jakieś tam doświadczenie wojskowe, szkolenie podstawowe chyba co najmniej, żeby się zgłosić na ochotnika, wybrać sobie jednostkę i powiedzieć, chcę być w rezerwie aktywnej. I wtedy kilka dni na przykład w miesiącu idziecie sobie no, do pracy, na służbę tak zwaną, do jednostki wojskowej, tam wykonujecie swoje zadania jako tam czy szeregowy, czy podoficer, czy jakiś dowódca plutonu, czy dowódca drużyny, no w zależności jaki etat sobie dostaniecie. No i wtedy to się nazywa wtedy rezerwa aktywna. Także można się zgłosić, ale lecimy dalej. A jeszcze, bo o tej rezerwie pasywnej, aktywnej kiedyś robiłem film, także w opisie pod tym filmem postaram się wstawić też ten film, jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej na temat rezerwy aktywnej i pasywnej. Tak zerkam na te moje małpy, ale są. Dobra, lecimy dalej, co tam ciekawego powiedział pan generał. Mimo jednoznacznych wniosków z wojny obronnej Ukrainy, ta zmiana wydaje się trudna do wdrożenia. Od pewnego czasu obserwuję dyskusje ekspertów postulujących przywrócenie obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej, dodał i stwierdził, w czasie tej dyskusji zupełnie ignoruje się alternatywne do poboru rozwiązanie związane na przykład z obowiązkowym, ale krótkotrwałym wojskowym szkoleniem podstawowym obywateli i ich dalszą obowiązkową służbą w aktywnej rezerwie. A przecież takie rozwiązanie może być zdecydowanie lepszą, mniej uciążliwą dla obywateli i bardziej efektywną alternatywą dla obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej, powiedział generał Kukuła. No tak, tylko jest jeden mały problem. Obywatele, jak słyszą obowiązkowa służba wojskowa, to dostają apopleksji i padaczki, ponieważ wiele osób, które nigdy nie było w wojsku, ma znajomych żołnierzy. Gdzieś tam przy kieliszeczku czy przy piwerku sobie siedzą przy stole i ten żołnierz zawodowy, czy żołnierz obrony terytorialnej, czy jakikolwiek inny żołnierz opowiada temu cywilowi, co to za cyrki się w tym wojsku dzieją. No i ten cywil się łapie za głowę, mówi, ja pierdzielę, ja tam nie chcę nawet trafić, nawet na chwilę. No i należy, mi się wydaje, że Tutaj należałoby zmienić podejście do żołnierza i do obywatela, żeby właśnie takie zmiany wprowadzać i zamiast tej obowiązkowej 9-miesięcznej, czy nawet zachęcać ludzi do wstąpienia <laughs> na tą obowiązkową służbę, no to by trzeba było zmienić podejście, bo podejście wojsko ma do obywatela idealne w momencie, kiedy ten obywatel jeszcze nie jest żołnierzem. Tak gadam trochę jak za PRL-u obywatel, nie? Ale spoko. I tak jak mówię, wojsko, podejście do człowieka, Polaka ma zajebiste w momencie, kiedy on nie jest żołnierzem. Później się to zmienia. Trafia taki żołnierz, taki człowiek do wojska, jest wcielony, dostaje mundur i już podejście do tego człowieka się zmienia. Już jesteś żołnierzem, także będziesz jebany, mobbingowany, kurde, i zajeżdżany. No bo na przykład, słuchajcie, jeżeli zajeżdżany, powiem, dlaczego twierdzę, że ujeżdżany, bo teraz tak, załóżmy, z autopsji, podaję przykład. Jest szkolenie strzeleckie albo taktyka i ćwiczą sobie żołnierze, pluton, kompania ćwiczy sobie i przyjeżdża jakiś grubas pułkowniczek, dowódca batalionu i on wymaga, żeby ci żołnierze, jak to się mówi elokwentnie, zapierdalali przez 8 godzin. Na tej strzelnicy załóżmy. Bo jedna drużynka sobie strzela, druga drużynka robi jakiś tam inny punkt nauczania, trzecia drużynka inny punkt nauczania i załóżmy jest punkt nauczania typu dostarczanie amunicji na przedni skraj obrony. No i dostarczanie amunicji to jest po prostu czołganie się ze skrzynką wypełnioną amunicją albo piochem, jak nie ma amunicji, nie? Piochu nawalą do tej skrzynki, ten żołnierz ma się czołgać. I załóżmy ten punkt nauczania trwa, dajmy sobie na to 20-25 minut, a później jest zmiana punktów nauczania, kolejna grupa przychodzi, to robi. No i teraz sobie wyobraźcie, że na jednym punkcie nauczania żołnierz ma zapierdzielać 25 minut albo pół godziny, czołgać się z amunicją, na drugim punkcie nauczania ma 25 minut albo pół godziny biegać za kosami, chyłkiem, coś tam pokonywać teren albo inne jakieś ćwiczenia fizyczne wykonywać. No po prostu się nie da. Nie da się żołnierza eksploatować. Zresztą żołnierze widzą, że to jest bezsens. Przychodzą na punkt nauczania, norma na dostarczenie tej zasranej skrzynki z amunicją jest załóżmy ileś tam minuta 20 sekund załóżmy. I on wziął, dostarczył, wyrobił się. No to co teraz robimy? Odbój. Nie, niestety nie ma odboju. Grubas przyjedzie i ci będzie kazał rezać tego żołnierza cały czas przez całe pół godziny, bo przecież on za to bierze pieniądze. Taka jest koncepcja. Bierze pieniądze za to żołnierz, to ich teraz zapierdziela, nie? No taka niestety jest koncepcja, ludzie to widzą, także warto zmienić koncepcję, podejście do żołnierza, tryb szkolenia, program szkolenia troszkę, tutaj by trzeba było no, zacząć po prostu myśleć innymi kategoriami, a nie tylko mieszać ten beton we łbie, nie? Bo dużo właśnie jeszcze tych starych trepów, na starych, nie tylko starych, nowi przychodzą, też mają beton we łbie i też im odpierdziela troszkę palemka i niestety to wojsko wtedy jest mało atrakcyjne, a trzeba by zrobić coś takiego, żeby to wojsko było bardziej atrakcyjne. Ludzie, słuchaj, ludzie wolą, załóżmy, zapłacić kasiurę mi i przyjść do mnie na szkolenie, niż iść na ten trenuj jak żołnierz. Dostanie nam tam, nie wiem, 130 chyba złotych, z tego co pamiętam, netto codziennie. Dostaną wyżywienie, zakwaterowanie i mają 2 tygodnie szkolenia. I nie chcą tam iść. Niektórzy wolą przyjść do mnie. Ja się wcale nie dziwię, bo jest po prostu inne, durne podejście. No i teraz tak, czy przywrócą rzeczywiście ten pobór do wojska? No według mnie tego, tak jak już powiedziałem, 9-miesięczna obowiązkowa zasadnicza służba wojskowa jest bez sensu. I debilizmem totalnym byłoby ją wprowadzać. Można to inaczej zrobić, tak jak między innymi powiedział pan tutaj generał Wiesław Kukuła, bardzo mądrze, inteligentnie powiedział, że można to zrobić przystępnie i nie psuć ludziom 9 miesięcy, tylko stopniowo, powoli. No ale to też trzeba to wojsko zmienić. No i tak na dobrą sprawę ustawa o obronie ojczyzny daje taką możliwość w każdej chwili każdego na krótkotrwałe ćwiczenia czy długotrwałe ćwiczenia wezwać i po prostu tutaj się ludzi ćwiczać. Także tu jest oczywiście bez sensu, a czy będzie to na masową skalę? Oczywiście na masową skalę nie będą tego robić, przynajmniej do wyborów tego nie zrobią, nie? Do wyborów nie zrobią tego na pewno na masową skalę, bo to by było bez sensu. Bo by przegrali chyba wybory. Zresztą ludzie by zaczęli się stawiać. Myślę, że to dalej będzie funkcjonowało w takiej formule, jak jest teraz, czyli no, będą wzywane na szkolenia, obowiązkowe szkolenia osoby, które już mają gdzieś tam przysięgę za sobą, mają już zaliczone szkolenie podstawowe, no ale część będą też na pewno, tak jak do tej pory były przypadki, że wzywali na te obowiązkowe ćwiczenia osoby, które no, nie miały nic wspólnego z wojskiem i musiały niestety stawić się na te obowiązkowe ćwiczenia. Także na pewno to będzie w ten sposób robione, na pewno nie będzie na większą skalę, a po wyborach możliwe, że to będzie na większą skalę, bo wtedy już nikt im tego no, nie zabroni. Cały czas mają taką możliwość. Mają możliwość wprowadzić nawet 9-miesięczną obowiązkową służbę wojskową. No a i to jest bezsensowne, ale to, że to jest bezsensowne, to nie znaczy, że czy po wyborach parlamentarnych, czy po wyborach na prezydenta nie wprowadzą takiej możliwości, że bierzemy wszystkich na 9 miesięcy, nie? Też tak może być, bo przecież pan Mariusz chce tutaj 300-tysięczną armię, uparł się chłop na siłę zrobić tą 300-tysięczną armię. No niestety Jak on to zrobi, zobaczymy, czas pokaże, czy będzie przekupywał tych ludzi, żeby wstępowali do tego wojska, czy nie. No może być śmiesznie. I teraz tak, jakie jest moje zdanie na temat tego, czy powinien w ogóle być ten pobór, czy pobór do wojska, czy szkolić, czy na siłę wzywać ludzi do wojska. Tak, ale w innej formie. W innej formie niż to jest w tej chwili realizowane. No taki pomysł mam, nie? Pomysł mam, zresztą możecie napisać w komentarzach, czy mój pomysł jest dobry. Bo teraz tak, wojna na Ukrainie pokazuje, że no, trwa już ponad rok czasu ta wojna i jak się zaczęła, to wiadomo, do boju idą żołnierze zawodowi i niestety żołnierze na wojnie umierają. Nie ma co tutaj się łudzić, umierają i muszą być zastępowani jakimiś innymi żołnierzami. A skąd tych żołnierzy brać? No są potrzebni żołnierze rezerwy, którzy pójdą na linię frontu właśnie w zamian za tych żołnierzy, którzy już ponieśli straty, gdzieś tam jednemu rękę urwało, gdzieś nogę urwało, trzeci postrzelony, coś tam innego się stało, niekoniecznie stracili życie, ale nie są już po prostu w stanie dalej wykonywać swoich obowiązków na wojnie, dlatego są rotowani, idzie nowa ekipa. Zresztą nawet jeżeli ten żołnierz no, nie zginął tam, to i tak musi zostać zamieniony, bo przecież nie jest w stanie ponad rok czasu siedzieć tam i cały czas tłuc się z tymi ruskimi. No ale skoro są potrzebni żołnierze rezerwy, no to trzeba niestety szkolić tutaj społeczeństwo. Ukraińcy się szkolą u nas, my powinniśmy, tak mi się wydaje, zacząć się szkolić, ale w jakiej formie? No może dobrym pomysłem byłoby to, żeby w szkołach średnich wprowadzić przedmioty wojskowe, takie jak terenoznawstwo, taktyka, szkolenie strzeleckie i w ramach szkoły średniej. Jak gość kończy 18 lat, to można dodać do programu nauczania tego normalnego szkolnego, który jest i tak idiotyczny, dodać wojskowe rzeczy. I na przykład teoria w szkole, a praktykę mogą sobie odbywać, załóżmy, nie wiem, kilka razy w miesiącu w jednostce wojskowej. Tam w sensie, no, iść na taktykę, czy tam wszystkie te praktyczne rzeczy, postrzelać i tak dalej. No i taki młody człowiek to przez na przykład, nie wiem, 18 lat, jak się ma, to nie wiem, która to jest klasa druga, czy tam trzecia, no nie wiem. W każdym razie już przez rok czasu jakby trochę teorii łyknął w szkole i trochę praktyki przez rok czasu na przykład na jednostce wojskowej. W miesiącu 2 dni na jednostce wojskowej, mamy 12 miesięcy, czyli 24 dni. No to już jest dużo, nie? I takiego żołnierza no już by był po szkoleniu podstawowym tak na dobrą sprawę i to by było, mi się wydaje, że takie bardziej ludzkie podejście, a nie wszystkich skoszarować na 24 dni i te niektóre oczywiście, bo niektórzy żołnierze są tępi, są tępymi betonami, przełożeni mówię, przełożeni dowódcy, tak?
I chcieliby najlepiej ich skoszarować, tam nie wypuszczać i zajeżdżać, tak jak mówię, nie? No ale można to, tak jak powiedziałem, zrobić po ludzku. Jest jakiś pomysł, jest taka jakaś koncepcja, może ktoś z MON-u ogląda i powie, kurde, ten Powałka jest głupi, ale jednak jakiś tam przebłysk inteligencji mu się gdzieś tam pojawił, nie? I może można to wdrożyć, może w szkołach średnich rzeczywiście i tak jak powiedziałem, przez 12 miesięcy, 2 razy w miesiącu idzie sobie taki młody człowiek do jednostki wojskowej, 24 dni w praktyce ma przeszkolone elegancko. A teoria oczywiście w szkole, tylko jest jeden problem. Jak tych niektórych, bo nie mówię, że wszyscy, jak tych niektórych tępych trepów nauczyć tego, jak rozmawiać z młodzieżą, jak ich edukować, jak ich nauczać, bo oni wiadomo, no i niektórzy mają baczność, uczył was będę, ma tu na celu, padnij żołnierz i naprzód, nie? Niektórzy mają takie podejście, a niestety tutaj już, jeżeli miałoby to być w takiej formie, w jakiej powiedziałem, że teoria w szkole, no ktoś by musiał też się nauczyć, jak wykładać w szkole tutaj, a nie tylko PowerPoint i Enter i uczcie się, patrzcie tam, co tam jest, nie? Także tutaj by wymagało to od wojska, no, lepszych instruktorów, że tak powiem. Jest bardzo dużo dobrych instruktorów, jest bardzo dużo ludzi z pasją, no ale są niestety też podoficerowie, oficerowie, którzy nie nadają się do szkolenia, nadają się do innych rzeczy, także warto by było też zobaczyć, kto do czego się tam w tym wojsku nadaje i tak mu przepisać takie zadanie. Dobra, słuchajcie, no <laughs> już chyba za długo gadam. Dajcie oczywiście łapę w górę, komentarz taktyczny, napiszcie, co wy o tym wszystkim myślicie. I na dzisiaj, dzień dzisiejszy to oczywiście wszystko, także dzięki, cześć i czołem.